Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W dwóch zlewkach znajdują się różne ilości wody o tej samej temperaturze. Wskaż poprawne dokończenie zdań. Energia wewnętrzna wody jest. I mamy opcję do wyboru. A. W obu zlewkach jest taka sama. B. Większa w zlewce z większą ilością wody. I C. Większa w zlewce z mniejszą ilością wody. I mamy tutaj energię wewnętrzną, czyli sumę energii kinetycznej i energii potencjalnej. I zarówno we wzorze na energię kinetyczną mamy tam masę i przy energii potencjalnej też mamy masę. I to jest w mnożeniu, czyli na logikę. Tam, gdzie będziemy mieć większą masę, no to będziemy mieć większą energię wewnętrzną. Większa masa jest w tej drugiej zlewce, czyli mamy większa w zlewce z większą ilością wody, bo będzie to po prostu cięższe. Średnia energia kinetyczna cząsteczki wody. No to zależy to od wody, tak? Mamy w jednej zlewce i w drugiej zlewce mamy wodę, więc średnia energia kinetyczna cząsteczek będzie taka sama. A. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.